Siema, w dzisiejszym odcinku znowu sobie poprzeglądamy wasze fursony. Jestem ciekaw, co tym razem wysłaliście, jak wasze fursony wyglądają i pojawiło się ich trochę od ostatniego czasu. A tak dokładnie patrząc tutaj pasek w dół, no to troszkę tego tutaj, tych furson się waszych nazbierało. Weźmiemy sobie tutaj. Od początku, od góry do dołu sobie pójdziemy. Nie wiem, czy dzisiaj wszystkie przeglądnę. Na pewno kilka będę chciał opisać. Tak myślę, że dotąd będzie jak znalazł, jeśli chodzi o fursony. Tutaj mamy kolegę, który za cholerę nie umiem tego przeczytać i to jest chyba baza darmowa, Freelance, tak, to jest baza darmowa wzięta z internetu i został sobie pokolorowany taki wilcek. Taki wilcek został sobie pokolorowany. Co ja mogę o takim wilczku powiedzieć? Fajna kolorystyka, ten czerwony troszkę tutaj na chama wepchnięty, jakby zostało to w takiej kolorystyce niebiesko-fioletowej by było spoko. Na siłę trochę ten czerwony, wiem, że każdy chce być inny i oryginalny, ale sobie dokładasz po prostu zbędnego materiału, tak mi się wydaje przynajmniej. Kombinowania. Co mogę o nim powiedzieć? No trochę wiem, każdy ma swoje gusta i guściki, ale mi się wydaje, że trochę głowa jest przekombinowana. Jak ci się podoba, ok, nie będzie chyba moim ulubionym tutaj wyborem, ale jest spoko. Oris, lat 24. Taki kotek, kotowaty, fajny. Ten mi się już <laughs> trochę bardziej podoba. Jest taki bardziej przyziemny, minimalistyczny. Ciekawy ubiór ma. W ogóle takie dwa party ubioru ma. Ma fajne włoski, taki troszkę emo kotek. Może emo kotek. Fajnie, fajnie wygląda. Może nie emo. No fajny kotek. Fajny kotek. Ten mi się już bardziej podoba. Tutaj dalej mamy Mano, swoją fursonę wysłał. Lisowaty, niebiesko-biały. Dużo jest niebiesko-białych lisów. Nie będę się długo na nim wywodził. Wygląda ok, jest fajny, nie? Ważne, żeby właścicielowi się podobał. Dla mnie jest ok. Dalej. O, Skullhead. O, Skullheada nie było. Yuri się nazywa. Shark. Połączenie. Aha, dobra. Velociraptor, Shark, Greyhound. Greyhound. Kolory od fioletowego do białego poprzez kremowy i zielony. Powiem wam, że zajebiście to wygląda. Skullhead fajnie się komponuje, no to była jedyna czaszka. Tu ma, jakby był zszywany. Tutaj ma takie łaty na nogach. Tak samo płetwa jest też zszywana, doszywana, taka poszarpana i trochę zombie style. Tu ma pysk jeszcze jakiś. Kurde, a faktycznie no, taki zombie style. No, ciekawy, ciekawy. Jedna chyba te łaty doszywane, no taki zombie style to jest, fajne. Przylis, przylis, imię, men, 24, polarny, zmieszany z hieną? Z huskim, Jezu, nie doczytałem, na H to już hiena. Hasko lis, 185 cm wzrostu, o 1 cm niższy ode mnie. Kolorystycznie, jak powiem wam, przy tym pierwszym czerwony był wepchany na siłę, to ten żółty, pomarańczowy, nie wiem jak to nazwać, taki żółtawy kolor tutaj do tych włosów jak najbardziej pasuje. Jeszcze jest tutaj na plecach taka strzałka. Może jeśli chodzi o wzór i kolory, nie jest może jakoś oryginalny, jeśli chodzi o paletę kolorów, ale z tymi wzorami, jak jest ułożone futro i w ogóle są wykorzystane te dane kolory, wygląda naprawdę fajnie. Patrząc, tutaj masz body, obrócone łapki i tak dalej, wygląda super. No, przylis, kurde, no to jest schludny. Jest po prostu schludny. Mi się to mega podoba. Wiem, że pewnie rewka robiona dosyć na szybko. Tu widzę, że coś jest wklejone. Albo to jest przez ciebie narysowane, nie wiem. Albo też jest base nazwa tutaj. Nie wiem, czy to jest robione przez ciebie, czy nie, więc nie będę oceniał samej bazy, jak ona wygląda, tylko ocenię postać. Jeśli nie jest robiona przez ciebie, no to nie wiem. No, troszkę cienie by się przydały do tej postaci, jakby nie jestem w stanie tego ocenić. Mi się ten stylistyka strasznie taka neonowa. Należy dom. To jest nie jest twoja przede wszystkim chyba tam. Kurde, no dziwnie to wygląda. Jest użyte trzy kolory. Oczy takie jakieś zlane, uszy też takie jakieś zlane. To jest kolorowane już widzę, kolorowane. Możliwe, że to jest twoja pierwsza fursona i jeszcze dużo zmian w niej zrobisz. No nie należy do moich ulubionych i no nie obraźcie się za to, nie? Ja tylko mówię, że popracuj nad tą fursoną. Tobie się podoba, okej, ale mi nie przypadło jakoś specjalnie do gustu. Tutaj jest taki skunks. O, skunks. Ciekawie, bo mało kto używa skunksa jako swoją fursonę. Bardzo milutko wygląda ta fursonka. Ogólnie rewka bardzo ładna. Tutaj mamy chipsy, jakąś obruszkę, pizzę, naszyjnik, łapki każda w innym kolorze. Albo to są kolory użyte do fursony, bo tak to by wyglądało, że to są kolory użyte. Tu nutka na piersi, na brzuchu. Bardzo fajna fursonka. Skunks. Coś innego niż wilk i lis, albo inne kotowate. Przyjemne. Tu ma taki jakby ząbek, jakby to też oznaczało lisa, ale no ten ogon mówi chyba wszystko. Jest taki, no dla mnie to jest skunksik. No ten ogon na to pokazuje. Dobra, Nekro, główna sona. Nekro, my ciebie dobrze znamy. Ty jesteś smokiem. Ty jesteś smokiem, czerwonym smokiem, tym bardziej czerwonawym smokiem niż różowym. Ma tutaj protezę w kształcie mechanicznej nogi. Smok jak smok, jest dużo czerwonych smoków, ale moim zdaniem Nekro w jakimś stopniu się wyróżnia spod tych wszystkich smoków. Mi się styl właśnie takiego prostego smoka w jednolitym kolorze z jakimiś tam dodatkami bardzo podoba, a zwłaszcza, że Nekro właśnie ma tą swoją charakterystyczną dolną łapę w postaci mechanicznej protezy. I dobra, i to są jego dodatkowe fursony, które też chyba widzieliśmy swoją drogą. Jaszczurowaty axolotl, albo hybryda axolotla z jakimś smokiem. Bardzo fajnie to wygląda, uwielbiam kolor fioletowy, a zwłaszcza miks kolorów fioletowego i różowego. Mega mi się to podoba. A jeszcze to jest baza, albo właśnie rewka zrobiona przez Arti. Zajebiście wygląda, podoba mi się ten taki smokowaty, axolotlowaty wygląd. Dalej też są jaszczurowate, smokowate. Widzę, że bardzo Nekro lubisz smoki, także jest fajnie. Tu ma jakieś skały na końcu, pysk. Też taki fioletowo-niebieski, jak Crystal Dragon. No to dobra, już wytłumaczę te kryształy. Jeden z bardziej chyba oryginalnych furson. Podoba mi się. Ale ten axolotl, ta fursona skradła moje serce, mogę tak powiedzieć. I dalej mamy kolejne fursony, ale chyba sobie to zostawię już po prostu na następny odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do końca roku albo jak najszybciej wbijamy 4000 czy tam 3500 subskrypcji. Jak chcecie, 4000 bardzo by mnie ucieszyło. Także ten. Na razie, bye, cześć. Yo.